Halo, halo, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. W kolejnym dniu mamy wtorek, to jest jedenastego chyba kwietnia. Tak jest, jedenastego kwietnia, wtorek. Do wyjazdu do Japonii zostało pięć tygodni i jeden dzień. Zapraszam Was serdecznie na kolejny odcinek. Dzisiaj już trochę więcej popracujemy, bo wróciły dni realnie pracujące. Święta się skończyły. Eee, co prawda mam niby o jedenastej zrzutkę, ale może uda się zrzucić wcześniej. Zobaczymy. Hmm, przynajmniej dostałem zielone światło, żeby próbować. Jak się uda, to się, to, to zarąbiście, jak się nie uda, to trudno. Więc jedziemy. siedemdziesiąt kilometrów na firmę, jest siódma trzydzieści. Koło ósmej będę i będziemy próbować. Także ja Was zapraszam na kolejny odcinek. Także Was zapraszam na kolejny odcinek, a ja pędzę na rozładunek. Pyk! Słuchajcie, wyjeżdżam właśnie z załadunku. Udało się rozładować wcześniej, jest dziewiąta czterdzieści osiem. E, jedziemy już na załadunek. Natomiast nie o tym chcę w ogóle powiedzieć. Na portierni był tak miły, uprzejmy, sympatyczny i wesoły pan, że to się po prostu w głowie nie mieści. To, wiecie, część ludzi podniesie argument, że no tak, no ale bo w Polsce to mało zarabiają, a tutaj w Niemczech to zarabiają lepsze pieniądze, więc jest sympatyczny. I to, to nie ma moim zdaniem na to wpływu. O, no dobra, pewnie ma, bo jak ktoś mało zarabia, no to trudno być uśmiechniętym. Ale nie do tego dążę. Chodzi o to, że często w Niemczech, pomimo tego, że dobrze zarabiają, no różnie to bywa z tymi panami na portierni, nie? A ten, no po prostu gościu wręcz tańczył i śpiewał. Tam nie wiem, czy coś mu się fajnego przytrafiło, czy co, ale miał mega dobry nastrój. I nawet jak wyjeżdżałem, to mi machał, jeszcze tam się żegnał i tak dalej. No, ja pierdykam. Czy życie nie byłoby lepsze i piękniejsze, gdyby więcej takich ludzi było? Bo no prawda jest taka, że ta pozytywna energia, gościu mi sprzedał mega pozytywną energię właśnie w tym momencie, się udziela najzwyczajniej w świecie, jest zarąbiście. I dzień jest piękniejszy, dzień dobry, <laughs> raz jeszcze, super, jedziemy na załadunek. A pan przed nami jedzie na awaryjnych ciężarówką, nie wiem, co się odwaliło. Na załadunek mamy niewiele, bo sto trzydzieści kilometrów.
I kierunek Italia. No muszę wam przyznać, że tutaj w biurze magazynu już był mniej miły pan. Taki bardzo ironiczny bym powiedział. Bo oczywiście nie dali mi C M R-ki. Musiałem wypisać sam C M R-kę. On tego nie zrobi, ale przystawił stempel. Ja mówię, żeby się podpisał. On się pod tym nie podpisuje. No to jest mój problem. <laughs> Ja mówię, ale wie pan, że niemiecka policja ma inne zdanie na ten temat. To nie jest mój jego problem, jelo. Po czym mówię, dobra, no chcę być miły, okej. Jest stempel, spoko. Tam i tak zazwyczaj te podpisy to jest jakaś parafka czy coś, więc mówię, nie będę o to robił dramy, nie? Eee, I pytam się go o wyjazd, bo tam był tak, tak dziwnie ta firma była ułożona, do, dość taka skomplikowana, duży plac, dużo budynków, wiecie, taki labirynt trochę. To często tak jest w niemieckich firmach, zwłaszcza w dużych molochach. No i się go pytam o wyjazd. Mówię, którędy wyjazd? Mówię, czy tutaj, czy, czy jakoś inaczej jest, nie? A <laughs> on, a skąd przyjechałeś? <laughs> Ja mówię, no stamtąd. No to tam jest wyjazd. Mówię, ja pierdykam, gościu. Ja się ciebie pytam tutaj, w tym miejscu, o tą ulicę, bo jest ciasna. Czy ja mam jechać sobie na placu, zawinąć i tą samą ulicą wyjechać stąd? Czy jest objazd wokół budynku, bo mówię, są jakieś znaki, że jednokierunkowa. Nie, nie, zawracasz i wyjeżdżasz tą. Mówię, okej, o to mi chodziło. <laughs> Ale powiem wam, że i tak mam tak dobry humor, że spłynęło po mnie to jego takie trochę... Nie wiem, no może lewą nogą wstał, nie mam pojęcia. W każdym razie, e, dzisiaj w planach jest trening, bo na kroki to nie ma szans. Mm, nie mam czasu po prostu na kroki, ale trening muszę zrobić. Nie ma to tamto. Jedziemy do Włoch. Yy, nie pamiętam co za mieścina. To jakaś mała mieścina, ale w stronę Wenecji gdzieś tam, więc jeszcze zobaczę, jak te Włochy będę jechał. Ale to już będę jechał raczej po ciemku. Na razie mamy yy, dojechać do Austrii. Do Austrii się trzeba zatankować i dalej będę myślał. Jutro dwie zrzutki. A, no i na razie to trzeba by było dojechać do autostrady. Czy to nie jest autostrada, ale no nie narzekam, nie jest zła. Może być!
Ci, którzy jeżdżą, to wiedzą, jak to wygląda. Ci z oglądających, którzy nie mają nic wspólnego z transportem, mogą nie zdawać sobie sprawy z patologii biur meldunkowych na różnych firmach, a te potrafią totalnie spiermandzielić dzień na dobre.
Sytuacje, w których w Niemczech czy Francji ludzie nie znają angielskiego na bramie, to standard. O ile faktycznie ktoś, mimo braku znajomości języka, próbuje się dogadać, to nie jest źle. Tylko tutaj znów. Firmy oszczędzają na wynajmowaniu firm spoza ich kraju, a biedny cieć, co on może, skoro na rekrutacji nikt od niego języka pewnie nie wymagał. Niestety, zwłaszcza we Francji, ludzie na biurach meldunkowych, czy to na magazynach, czy na tak zwanej cieciówce, ludzie często potrafią rzucić hasłem pod tytułem tu jest Francja i masz gadać po francusku. I nie, to nie jest spowodowane ich brakiem znajomości angielskiego. A gdy wtedy ja zmieniam język z angielskiego, który widać ewidentnie, że kumają, na polski, nagle staje się cud. Cieć naumiał się rozmawiać po angielsku w pięć minut, dosłownie. Za każdym razem, gdy spotykam takich ludzi, szlag mnie trafia. To przecież nie tak, że ja wymagam od nich języka, a sam po angielsku komunikatywnie rozmawiam i potrafiłem się jakoś nauczyć. A typ obrażony na angielski, bo to przecież francuski powinien być międzynarodowym językiem. Złośliwość czy wręcz nadgorliwość to również częste zjawisko na takich cieciówkach. Inny przykład. Szukam firmy. Niekiedy adres jest podobny, albo nazwa firmy inna, bo dany magazyn ją zwyczajnie obsługuje. Ogólnie lekkie rozbieżności to norma. Podjeżdżam pod szlaban i nie wchodząc nawet na teren firmy. Na terenie firmy zazwyczaj wymagane jest obuwie ochronne, kamizelka i ewentualnie jakieś inne gadżety typu kask. Pytam uprzejmie. Przepraszam, czy tutaj znajduje się firma X? Jedyne co słyszę, to że mam założyć buty ochronne i kamizelkę, jak chcę wejść na teren firmy. Słuchajcie, typ gada ze mną przez barierki. Ja się tylko pytam o adres. I co? I jedyne co słyszę, to stała formułka buty, kamizelka, buty, kamizelka, buty, kamizelka. I w końcu musiałem się ubrać w cały strój ochronny tylko po to, żeby się kurwa doczekać od ciecia odpowiedzi, że nie. Wjazd do firmy X znajduje się sto metrów dalej, a tutaj pomimo tego samego adresu jest firma Y. Nie wszedłem nawet na teren firmy. I takich sytuacji naprawdę jest wiele. Inna sytuacja. Pomimo ogólnej sympatii do Brytyjczyków, nikt nie potrafi mnie tak zagotować jak oni. Nikt też moim zdaniem nie potrafi tak rozjechać się z jakąkolwiek logiką. Firma, w której bywałem wiele razy, wieczorny załadunek i nowa pani cieć. Ja przyzwyczajony do tego, że każdy tutaj normalnie funkcjonuje, zaparkowałem, założyłem buty, kurtka odblaskowa na plecy i idę wpisać się na listę. Wybiega agentka i każe się wrócić do auta, zaciągnąć ręczny i zgasić silnik. Po czym w butach ochronnych, kamizelce, et cetera przyjść na biuro. Kij, wracam się. Zaciągnąłem ręczny, założyłem dokładnie kurtkę i zapiąłem, bo rozpięta być nie mogła. Założyłem buty ochronne i idę. Ta się drze, że mam wrócić i stanąć na linii stopu. Patrzę i myślę, kurde, przecież stoję na linii stopu. Ona, że nie, że mam się cofnąć tak, żeby próg był przed kołem, a nie za kołem, bo był tam próg zwalniający. Coś tam sobie marudzę, wracając do auta i się zaczęło. Że ja jestem offensive, że się źle zachowuję, że unoszę głos, a jedyne uniesienie głosu to było moje zdziwienie. O co chodzi? Przecież stoję na linii stopu, gdzie ona darła na mnie ryja i to już było okej.
Potem problem, bo wpisałem na listę siedemnastą pięćdziesiąt pięć, a było pięćdziesiąt sześć. Generalnie nasłuchałem się, jak to wszyscy mają B H P w D i ona musi tego pilnować, że nieprecyzyjnie się do niej odnoszę, gdy podałem adres załadunku, że nieprecyzyjnie wpisałem się na listę meldunkową, a na moje pytanie, chcąc już wejść w jej klimat, proszę pani, na którą rampę mam się udać na załadunek, usłyszałem tam i machnęła od niechcenia ręką. Pytam, co ma na myśli, mówiąc tam, a ta znów, że jestem offensive, że mizogin, że nie szanuję kobiet. A ja, słuchajcie, stoję i mam na twarzy wypisane takie ogromne co tu się... O, no wiecie co. Chwilę później na magazynie usłyszałem, że średnio w tygodniu jest na nią kilkanaście skarg. I jak się później okazało, moja była jedną z nich, gdyż po tym jak zaczęła mnie wyzywać na bramie przy wyjeździe, nie wytrzymałem i kazałem wezwać jej przełożonego. Chamstwo czy traktowanie kierowcy jako zło konieczne na firmach nie zdarzają się non-stop, ale jednak moim zdaniem zdarzają się zbyt często. Tutaj chciałbym zaprosić Was do dyskusji. Prosiłbym Was, abyście w komentarzu zostawili swoją opinię, co według Was jest powodem takich, a nie innych zachowań. Słabe warunki pracy takich osób, niskie płace, przerzucanie odpowiedzialności na nic niewinnego ciecia, czy może zwyczajnie usposobienie. A może wiecie, jak to jest? Bo tak się zastanawiałem. Tak jak w tym przysłowiu, które ostatnio bardzo często się słyszy. Kiedyś bardzo lubiłem ludzi, ale ci sami ludzie bardzo szybko, skutecznie wyleczyli mnie z tego na dobre. Wszak kierowcy też bywają różni i niekiedy taki cieć swoje użyje. Dajcie znać, co o tym sądzicie i jakie najmilsze, żeby wprowadzić trochę pozytywnego nastroju, sytuacje was spotkały na załadunkach i rozładunkach.